Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Kolejny, trzeci już dzień zwiedzania, odkrywania Rzymu. Obecnie, moi drodzy, Rzym w dniu dzisiejszym przywitał mnie po tej słonecznej pogodzie deszczowo i mglisto, ale to nie przeszkadza, żeby dalej odkrywać Rzym ścieżkami właśnie tutaj dawnej historii. A obecnie dzisiaj znajduję się w Muzeum Watykańskim. Są to muzea, połączone te muzea, do których za chwileczkę Was zaproszę. Oczywiście nie może mnie też zabraknąć na Placu Watykańskim i oczywiście w Bazylice Świętego Piotra, która jest dokładnie tutaj za mną. Tą kopułę możecie teraz zobaczyć. No cóż, ruszamy do środka, a za chwilę zobaczymy, co ciekawego znajduje się też na Placu Watykańskim i w Bazylice. Zapraszam. Watykan, najmniejsze państwo miasto na świecie. Mimo że zrośnięty z Rzymem, jest autonomiczny. Posiada własny rząd, wojsko i policję, jak również walutę, euro watykańskie, banki i rozgłośnię radiową, nadającą m.in. audycje w języku polskim. Wystarczy tu tylko 60 minut, aby obejść jego granice. Liczba mieszkańców Watykanu wynosi niecały 1000. Są to głównie księża, zakonnicy i zakonnice oraz urzędnicy kościelni, w tym również członkowie Gwardii Szwajcarskiej i ich rodzin. Watykan jest także siedzibą Stolicy Apostolskiej i rezydencją papieża. Muzea Watykańskie to jedna z głównych atrakcji Watykanu. W budynku prezentowana jest ogromna kolekcja dzieł sztuki, które na przestrzeni wieków zgromadzili poszczególni papieże. Do obiektu zawsze ustawia się długa kolejka turystów, dlatego warto zarezerwować swój bilet przez internet.
Muzea Watykańskie to kilka różnych muzeów znajdujących się w jednym ogromnym budynku. Na zwiedzanie warto przeznaczyć minimum połowę dnia, chociaż tak samo jak w przypadku na przykład Luwru w Paryżu, można tu spędzić cały dzień i nadal nie zobaczymy dokładnie wszystkich zbiorów. Wśród bogatych kolekcji znajdują się m.in. renesansowe obrazy, antyczne rzeźby, arrasy, ikony, mapy i księgi. Zwiedzić można również apartamenty należące do niektórych papieży i kolekcje papieskich powozów. Już na początku wizyty, po kontroli bezpieczeństwa, trzeba podjąć decyzję, iść ścieżką długą czy krótką. Obie trasy kryją mnóstwo skarbów kultury i bez względu na wybór każdy znajdzie tu coś dla siebie. Także osoby, których sztuka zwykle nie interesuje. Wśród eksponatów muzealnych znajduje się tutaj również ogromny obraz Jana Matejki, Jan Sobieski pod Wiedniem, który artysta podarował papieżowi Leonowi XIII jako dar narodu polskiego.
Jedną z atrakcji Muzeów Watykańskich i chyba najbardziej znaną na świecie kaplicą jest Kaplica Sykstyńska. Wewnątrz nie można rozmawiać, robić zdjęć oraz filmów, a porządku strzegą pracownicy obsługi. To właśnie tu odbywa się konklawe, czyli wybór nowego papieża. W kaplicy powstałej w XV wieku podziwia się wspaniałe freski autorstwa Michała Anioła. Wśród malowideł znajduje się słynne stworzenie Adama czy Sąd Ostateczny.
Muzea Watykańskie odwiedza olbrzymia rzesza ludzi, ale do tego ukrytego miejsca dociera niewielu. Powozownia, podziemna hala, w której prezentowane są pojazdy, którymi na przestrzeni lat poruszali się papieże. Muzeum założone zostało na zlecenie papieża Pawła VI w roku 1973 i umieszczone w dużej sali wybudowanej 10 lat wcześniej pod kwadratowym ogrodem. Wchodząc tutaj, oczom naszym ukazują się papieskie karety, lektyki, samochody, słowem wszystko to, czym dawniej podróżowali papieże. Także uprzęże konne oraz stroje stajennych, woźniców czy kierowców. I tak, moi drodzy, jestem już po zwiedzaniu Muzeów Watykańskich. Zresztą mogliście to przed chwilą sami zobaczyć. Naprawdę rewelacyjnie to wszystko wyglądało. A teraz znajduję się na placu Świętego Piotra przed Bazyliką Świętego Piotra. Za mną będziecie ją mogli teraz zobaczyć. Ja się obrócę, moi kochani, tutaj. O, właśnie tam w oddali widzicie bazylikę w całej okazałości. Żeby tam się jednak dostać, to trzeba, moi drodzy, nie tyle wykonać rezerwację, co dokładnie ustawić się w tej kolejce, która teraz też widoczna jest tam z tyłu. W tej kolejce za chwilę stanę po to, żeby dotrzeć dokładnie do bazyliki. W środku wolno robić zdjęcia, wolno filmować, dlatego będę Wam to teraz chciał pokazać. Zapraszam, ja staję do kolejki, a Was już zapraszam do środka. Bardzo proszę. Plac Świętego Piotra na Watykanie jest bez wątpienia jednym z najbardziej rozpoznawalnych miejsc na świecie. Jednocześnie należy też do najznamienitszych przykładów rzymskiego baroku i jest jednym z najlepszych dowodów kunsztu oraz wyobraźni słynnego Gian Lorenzo Berniniego.
Bazylika Świętego Piotra na wzgórzu Watykan w Rzymie to drugi największy kościół na świecie i zarazem jedno z najważniejszych miejsc katolicyzmu. Wewnątrz tej bogato zdobionej świątyni znajduje się przede wszystkim grób Świętego Piotra. Pochowani są tam również inni papieże, a odwiedzający mogą również zobaczyć wyjątkowe dzieła sztuki. Bazylikę budowano 120 lat od początku XVI wieku. Świątynia powstała w miejscu wcześniejszej, pochodzącej prawdopodobnie z IV wieku naszej ery i zbudowanej na grobie świętego Piotra. Grobowiec można zobaczyć w grotach watykańskich, do których wejście znajduje się wewnątrz bazyliki. Bezpośrednio nad grobem świętego Piotra stoi też ogromny baldachim autorstwa Berniniego. Bazylika pełna jest wspaniałych zdobień i rzeźb oraz grobowców. Do najczęściej oglądanych należy słynna Pieta Michała Anioła. Tuż obok, w kaplicy świętego Sebastiana, jest grób świętego Jana Pawła II, którego ciało przeniesiono tu z grot watykańskich zaraz po beatyfikacji. Zwiedzanie Bazyliki Świętego Piotra jest darmowe, nie obowiązują tu żadne bilety wstępu. Trzeba jednak swoje odstać w kolejce, która codziennie tworzy się na placu przed świątynią.